Szanowni Państwo, nazywam się Władysław Stanisław Reymont. Mija już sto lat od chwili, gdy otrzymałem Literacką Nagrodę Nobla. Dziś mam przyjemność otworzyć trzynaste spotkanie Reymont jest przedsiębiorczy.
Dzisiejszy dzień mogę podsumować trzema słowami. Pasja, empatia i radość. Dlaczego pasja? Wszystkie osoby zaangażowane w to dzisiejsze wydarzenie dzieliły się swoim doświadczeniem zawodowym, swoimi umiejętnościami, tym, czym zajmują się na co dzień zawodowo, z zarówno uczestnikami, ale też z uczniami. Stąd empatia, bo jednocześnie te osoby doświadczone, eksperci w swoich dziedzinach, pozwalają uczniom szukać swojej drogi, pozwalają popełniać błędy, pozwalają uczyć się na własnych błędach i podnosić i znajdować swoją drogę. I dzięki temu właśnie osoby, które już kończą pewien etap zawodowy, mogą jednocześnie przekazywać tą pałeczkę swoim wychowankom. Nie ma nic piękniejszego w życiu zawodowym każdego z nas. A radość dlatego, że widać ewidentnie, że wszyscy świetnie się przy tym bawią, od dyrektora placówki przez społeczność pracodawców lokalnych, którzy wspierają szkołę i widać, że ta współpraca jest regularna, a nie tylko ad hoc, po społeczność pedagogiczną, prezydenta miasta. Naprawdę fantastyczne wydarzenie. Dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będę mogła w nim uczestniczyć.
Gratulacje dla dyrektora, dla całego grona pedagogicznego, jak i przede wszystkim dla uczniów. Cieszę się również, że jako przedstawiciel Politechniki Częstochowskiej Wydziału Zarządzania mam możliwość współpracowania zarówno z dyrektorem, jak i również z uczniami, mając nadzieję, że może w przyszłości okaże się, że będą to potencjalni również studenci naszej uczelni. Bardzo sobie cenię twórczość i innowacyjność pomysłowości studentów oraz niekonwencjonalne podejście do prezentacji swoich prac. Jest to duże osiągnięcie całego zespołu, także gratulacje i liczę na kolejne zaproszenie w przyszłym roku na taką imprezę.
Kolekcja Reymont w Londynie. Tym razem tematem przewodnim nie będą duchy, a moda. Moda, w której króluje szkocka krata.
Nie jest to mój pierwszy RE:ymont przedsiębiorczy, bo mam przyjemność od ponad dekady towarzyszyć tej szkole i współpracować z uczniami. Nawet dzisiaj z dyrektorem rozmawialiśmy o tym, że już trochę tych roczników wypuściliśmy w świat i mówię celowo wypuściliśmy razem, ponieważ miałam i okazję chodzić po wybiegu z tymi dziećmi i miałam okazję współtworzyć co najmniej kilka projektów i taki projekt, który najbardziej mi leży na sercu, to był trzydzieści dwa jeden, profilaktyka czerniaka. Jak się okazało, po mnie chociażby trzeba się badać i, i nie tylko w kontekście poszukiwania czerniaka, ale w ogóle jakichkolwiek nowotworów. I to też chciałabym, żeby ten przekaz wybrzmiał. Natomiast dzisiejsza impreza absolutnie nie zaskoczyła mnie, bo wiedziałam, że będzie zaskakująca. W związku z tym mogę tylko powiedzieć, że trzymacie poziom jak zawsze i no i jest dobrze.
Bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć w dzisiejszym wydarzeniu i zobaczyć, jak młodzież w tej szkole działa, jak kreatywnie podchodzą do mody, jak przełamują schematy i jak bawią się tą modą, bo to też jest ważne teraz, żeby tworzyć jakieś nowe projekty, które mogą się wybić na, na tle innych.
Każda droga, niezależnie od wyzwań, może prowadzić do wielkich rzeczy. Dziękuję Wam i życzę, abyście nigdy nie przestawali szukać własnych ścieżek do marzeń.